Cześć, dzisiaj kolejny odcinek z Coparta i w końcu udało mi się wejść na plac. Nie było żadnego problemu. Przyjechałem zobaczyć, na tym Coparcie jest trzy samochody, które mnie tak wstępnie interesują. Pierwszym jest to B M W X jeden z rocznika dwa tysiące bodajże osiemnaście. Przebieg siedemnaście tysięcy osiemdziesiąt mil. Także to B M W głównie tu przyjechałem zobaczyć. Śmierdzi w środku strasznie papierosami. Z tego co widzę, to jest z wypożyczalni Hertz. Uszkodzenie podwozia undercarriage. Tak właśnie planowaliśmy rozejrzeć się za takim B M W. Ciekawe, czy o, odpalił ładnie, ale z tego co widzę, to silnik lekko drży. Trzeba było zobaczyć pod spód. Zaraz zobaczymy, co się tam dzieje pod spodem z tym samochodem. Bo z tego co widzę, to zawieszenie siedzi w miarę. Przód też, jak widzicie, nie jest jakoś rozbity bardzo. Maska lekko odstaje z prawej strony. Może dlatego, że jest otwarta. Zaraz zobaczymy, co się dzieje pod spodem. O, widzę, co się dzieje. Zaraz i wy zobaczycie, co się dzieje pod spodem. Tutaj jest miska olejowa. I jak widać, ta miska olejowa oberwała. Jakiś olej nawet wycieka, także ciekawe, czy to było duże uszkodzenie. Miska, jakiś plastik jest na misce olejowej, no ale ewidentnie olej kapie. Tu widać nawet na zderzaku. Po prostu ktoś nieźle przywalił w coś i jest takie uszkodzenie. Tam więcej uszkodzeń nie widzę, żadnych pęknięć. Także jak widzicie, samochody w Stanach, takie małe uszkodzenie od spodu i taki samochód jest po prostu oddawany na całkę.
Ma szrot. Prawie nówka samochód z bardzo małym przebiegiem. I takie rzeczy od z tyłu. Tutaj od tyłu nic nie widać. Żadnych uszkodzeń. Wydech, podłoga bez rys. Także jedyne uszkodzenie, jakie jest, to jest z przodu. Jeszcze otworzymy maskę, zobaczymy, czemu ta maska z prawej strony odstaje. I dzisiaj, powiem wam szczerze, na szybko to wszystko wyszło. I e, nie wziąłem miernika ze sobą, ani mojego power, power e, <laughs> do odpalania samochodu. Także cokolwiek będzie w stanie odpalić, to odpalimy. A co nie będzie w stanie odpalić, to niestety, ale nie odpalimy tego dzisiaj. Jak to się otwiera? A, B M W. Dwa razy trzeba pociągnąć dźwignię. No to jeszcze raz. Nawet piszę jak, jak byk. Dwa razy. Nienauczony człowiek. Więc jest jak jest. Nie wiem, czy ten silnik nie powinien mieć pokrywy. Powinien mieć pokrywę. Tu widać mocowania na pokrywę. Pokrywy brakuje. O, tutaj jest, jak widzicie, ta poprzeczka. Nie wiem czemu, ale jest rozebrana. Tutaj brakuje jakiejś części. Jak widzicie, śrubka wykręcona i to powinno być przykręcone do czegoś. Prawdopodobnie tak jest. To jest mocowanie wygięte, powinno być tutaj przykręcone. Także częściowo ten silnik jest rozebrany. Nie wiadomo z jakiego powodu, ale jest. I teraz tak, na Coparcie zdarzają się często po prostu przekręty. Ktoś kupi samochód, lekko podszykuje. Możecie nawet zobaczyć na zdjęciach na Coparcie, że gdzieniegdzie jest maska, czy jakieś tam elementy lekko poprostowane, żeby to w miarę wyglądało. I taki samochód wraca na aukcję. Tutaj pasek wielo, wielorowkowy. Widzicie, jest przytarty z jednej strony. Tak jakby się zaczął strzępić. Coś nie tak z tym jest. Nie wiem, czy poduszki na silniku, czy o co chodzi. Tu jakiś czujnik. I teraz pytanie, gdzie jest miarka od oleju? <laughs> Szczerze powiem, nie widzę miarki od oleju. Powinna być żółta i powinno ją być widać z kilometra. Ale strasznie odpala ten silnik. Check engine. Wspomaganie działa. Ruszy. Ręczny działa.
W silniczku coś stuka, jak możecie usłyszeć. Tak jest, coś stuka w tym silniku. I ewidentnie ten pasek jest do wymiany, wielorowkowy. Coś tu było kombinowane z tym samochodem. Maska nieodkręcana, boki. Może. Jak widzicie, jest problem. Wrzucam na drive, to automatycznie sam przeskakuje. A, widzicie ten komunikat? Problem ze skrzynią biegów, silnik dzwoni, także samochód ewidentnie jest jakąś miną, więc nie ma sensu interesować się tym samochodem. Samochodzik ogólnie fajny, jak na B M W. Przystało. Trochę części w bagażniku, zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Część but, dywaniki, jakieś plastiki. Także dzieje się dużo z tym samochodem. Prawdopodobnie ktoś próbował to naprawić i się ta operacja nie udała. Także tak widzicie. Widzicie takie B M W naprawdę w bardzo fajnym stanie. Gdzieś tam jakieś uszkodzenia na podwoziu i uważacie, że tak jest, fajna opcja, można kupować. Bardzo mało rozbity. Fajna opcja, ale widzicie, przychodzicie, oglądacie na miejscu i jest problem ze skrzynią biegów, z silnikiem, dzwoni. Także najlepiej przyjść na Coparta, jak macie możliwość, wysłać kogoś i sprawdzić osobiście takie samochodziki, takie okazje, bo można się naprawdę nieźle, ale to nieźle nadziać. Tak jak w tym przypadku kupilibyście i silnik może być do remontu plus wymiana skrzyni. Także ogromne koszty. Ok, przechodzimy do następnego. Tutaj obok stoi B M W piątka, ale naleśnik porządny, więc nie będziemy się nim interesować. Tutaj zauważyłem Audi A siedem, A siedem z ubezpieczalni na sprzedaż. Zobaczcie, przedni pas nieruszony. Dostał z lewej strony. O, przydałoby się opony wymienić. Zobaczcie, aż takie ubytki. <laughs> Łyse, porządnie łyse.
dwa tysiące siedemnasty rok oponki, ale mają swoje lata za sobą świetności. To zawieszenie całe w tej Audi. Belka, ona taka jest fabrycznie tutaj pozaginana. To jest fabryczne. Także tutaj nic się z tym nie działo. Maska troszeczkę siedzi. Supercharge. No, fajna opcja. Jasne skóry. Powiem wam, że nie wiem jaki przebieg, ale zobaczcie. Strasznie zaniedbany samochód. I skóry. I wszystko normalnie. Aż zgroza. Jest przebieg dziewięćdziesiąt sześć tysięcy mil. Dlatego on tak wygląda. Z tyłu mamy lampę, widzę, i zderzak. Ciekawe, czy jest prąd. Silnik strasznie rzęcholi. Także, także, także. Kolejna okazja. Albo i nie. <laughs> To jest ten chyba trzylitrowy silnik doładowany. A rzęcholi jak nie powiem co. Ciekawe, dlatego czy stał za długo. Następny silnik, gdzie nie mogę znaleźć miarki oleju. Co się dzisiaj ze mną dzieje, powiedzcie. Gdzie ta miarka w tym silniku? Gdzie ta miarka? Gdzieś pewnie jest, tylko nie widzę. Nic czerwonego, nic żółtego. Odpalimy go jeszcze raz i pójdziemy, posłuchamy od tamtej strony. Wiecie co? To brzęczał z tyłu wydech. Bo silniczek chodzi ładnie. Tak jest. To brzęczy wydech gdzieś od spodu. Także sorry. Wprowadziłem was w błąd.
Silniczek żwawy zbiera się. Także tutaj widzę z silnikiem żadnych problemów nie powinno być. Drive rusza i do tyłu również problemów ze skrzynią nie ma. Tylko ten przebieg prawie sto tysięcy mil. W bagażniku lampa i zderzak, jak, jak mówiłem, jakaś... A i błotnik jest. Błotnik aluminiowy. Tutaj ktoś coś kiedyś próbował chyba robić. Zobaczcie. Rdza wyszła. A on nie dostał z tyłu. Tutaj dlatego gdzieś tłumik brzęczy. Tu jest wgniecenie. Błotnik również. Wiecie co, błotnik chyba nie dostał, albo tu jest lekkie wgniecenie na dole. Raz tak jest, jest wgniecenie lekkie. Albo i nie. Z drugiej strony jest to samo, więc troszeczkę tylko dostał tutaj wróg ten zderzak i wyskoczył z zawiasów. Także nieduże uszkodzenie. Także ciekawa opcja. Kto zainteresowany? Oczywiście numer jest tam. Zaraz wam pokażę. Mercedesik C-klasa w coupé. sześćdziesiąt jeden tysięcy mil. sześćdziesiąt jeden tysięcy mil. Skóry do naprawy. W środku nawet w miarę. Powiem wam, nic nie śmierdzi. Kluczyk mamy. Odpalił od strzała. Jechać chce. Do tyłu również. Przebieg sześćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset osiemnaście mil. Oczywiście wymaga dogłębnego czyszczenia. Mercedesik w coupé C dwieście pięćdziesiąt.
W miarę czysto w bagażniku. Nie widać jakichś uszkodzeń. Nie wiem, jaki status ma ten samochód, co jest uszkodzone, że tutaj wylądował. Widać tutaj zderzak z przodu, a tutaj jest porysowany przedni błotnik. Jak widać, był już kiedyś malowany ten błotnik. Ale jak mówiłem, nie mam miernika lakieru, więc nie możemy za dużo zobaczyć. A szkoda, naprawdę, dopiero jak tutaj dojeżdżałem do tego Coparta. Okej, gdzie jest otwieranie klapy? Jest. Dopiero jak dojeżdżałem do Coparta, kurczę, pomyślałem, gdzie mój miernik został w domu. Także teraz wrócę do samochodu, miernik i po prostu będę, będę już miał cały czas przy sobie. Silnik niepucowany, jak to bywa u handlarzy. <laughs> Cały w kurzu. Tutaj coś się działo ze zbiorniczkiem wyrównawczym. Coś wycieka. Nie wiem, czy ten zbiorniczek nie puścił na, tutaj na tym zgrzewie, czy po prostu korek puścił. Płyn jest. Także kolejna opcja. Kolejna opcja do rozpatrzenia. Idziemy dalej.